27 lipca w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarach odbyła się uroczysta odprawa z okazji Święta Policji. W uroczystej odprawie uczestniczyli przedstawiciele lokalnych samorządów oraz służb współdziałających z Komendą Powiatową Policji w Żarach.
Panie i Panowie Policjanci, w tym szczególnym dniu składam Wam wyrazy najwyższego uznania i podziękowanie za rzetelną ofiarę służby. Wasz trud i oddanie są godne najwyższego szacunku. Pełnicie służbę z pełnym zaangażowaniem, niewolnym od napięć i stresów, podejmując decyzje, od których często zależy życie i zdrowie mieszkańców. Dziękuję za to, że nie bacząc na przeszkody i niedogodności, zdecydowanie i skutecznie realizujecie niełatwe zadania służbowe. Policjant to służba, ale także szlachetna przygoda naznaczona poświęceniem i oddaniem drugiemu człowiekowi. Życzę Wam, aby Wasz trud i zaangażowanie znajdowały uznanie mieszkańców, a policyjny mundur otaczał społeczny szacunek i uznanie. Najlepsze życzenia kieruję do pracowników cywilnych policji, zatrudnionych w Komendzie Żarskiej. To także od Waszej pracy w znacznym stopniu należy sprawność i skuteczność działań policyjnych. Dziękuję przedstawicielom samorządów lokalnych, dziękuję panu staroście żarskiemu, państwu burmistrzom i wójtom za przychylny stosunek do policji i spraw porządku bezpieczeństwa publicznego oraz wsparcie finansowe, rzeczowe. Pani prokurator, proszę przyjąć podziękowanie za codzienną, konstruktywną współpracę, którą bardzo wysoko cenię. Księdzu kapelanu dziękuję za wsparcie duchowe, wytyczenie kolejnych kierunków bardzo trudnych, nie wiem czy do zrealizowania. Dziękuję reprezentantom pozostałych służb za stałe, codzienne współdziałanie oraz uzupełnianie się w działaniach. Z okazji naszego święta życzę Wam, Panie i Panowie policjanci, pracownicy policji, a także Waszym rodzinom dużo zdrowia, pomyślności w życiu osobistym, satysfakcji zawodowej oraz dalszych sukcesów w pracy i służbie. Życzę Wam spełnienia wszystkich planów, zamierzeń zawodowych i osobistych. Dziękuję bardzo.
Podczas tych uroczystości wielu policjantów otrzymało awanse na wyższe stopnie zawodowe. Wręczone zostały również listy gratulacyjne oraz nagrody pieniężne. Otrzymali je aspirant Arkadiusz Lis, aspirant Łukasz Ziółkowski, młodszy aspirant Adrian Łaniewski oraz młodszy aspirant Wojciech Niewczas.
Na co dzień widzimy, jak ciężko, jak pracujecie, jak bardzo jesteście potrzebni. I chciałbym powiedzieć, że budżety, mimo że budżety nasze ciężko się dopinają, możecie na nas liczyć i w przyszłorocznym budżecie postaramy się zawrzeć środki na pomoc dla Was, dla Wasze nagrody. Jeszcze raz najlepsze życzenia dla wszystkich i podziękowanie za codzienną pracę. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Święta Policji gratuluję odniesionych sukcesów w zwalczaniu przestępczości i bardzo dobrych wyników pracy osiągniętych w pierwszym półroczu. Jest to efekt dużego zaangażowania policjantów w wykonywanie obowiązków służbowych, kreatywności i poświęcenia. Proszę przyjąć wyrazy mojego uznania i podziękowania za dotychczasową bardzo dobrą współpracę z Prokuraturą Rejonową w Żarach. Czekają nas kolejne wyzwania i życzę wytrwałości, dalszych sukcesów i satysfakcji spełnionej służby.
Burmistrz miasta informuje, że 19 lipca bieżącego roku wykonawcy robót przedsiębiorstwu budowlanemu Janbud Spółka z o.o. przekazano plac budowy na zadanie pod nazwą Przebudowa chodnika wraz z przebudową i remontem kanalizacji deszczowej na ulicy Pomorskiej na odcinku od ulicy Słowiańskiej do ulicy Śląskiej w Żarach. Zgodnie z ustaleniami z wykonawcą robót prace rozpoczną się 6 sierpnia i prowadzone będą w dwóch etapach, zgodnie z opracowaną i zatwierdzoną organizacją ruchu zastępczego na czas prowadzenia prac. Od dnia 6 sierpnia zamknięty zostanie dla ruchu samochodów osobowych odcinek ulicy Pomorskiej od ulicy Słowiańskiej do ulicy Tatrzańskiej. Ruch pieszych możliwy będzie po stronie istniejącego chodnika. W związku z zamknięciem odcinka ulicy Pomorskiej wprowadzona zostanie tymczasowa organizacja ruchu i objazd zamkniętego odcinka zgodnie z wprowadzonym oznakowaniem. Prosimy mieszkańców o dostosowanie się do wprowadzonej tymczasowej organizacji ruchu i korzystania z wyznaczonych objazdów oraz o wyrozumiałość w związku z utrudnieniami, jakie pojawią się w dostępie do posesji.
Po zakończeniu prac na odcinku od ulicy Słowiańskiej do ulicy Tatrzańskiej i przywróceniu go dla ruchu pojazdów osobowych zamknięty zostanie odcinek ulicy Pomorskiej od ulicy Tatrzańskiej do ulicy Śląskiej. Umowny termin realizacji i odbioru zadania określony został na 30 września. Wzorem lat ubiegłych w roku bieżącym realizowany jest rządowy program pomocy uczniom w 2012 roku Wyprawka szkolna. Programem w tym roku będą objęci uczniowie rozpoczynający edukację szkolną w klasach 1-4 szkoły podstawowej, w klasie pierwszej szkoły ponadgimnazjalnej i uczniowie posiadający orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego ze względu na słabe widzenie, niedosłuch, niepełnosprawność umysłową w stopniu lekkim oraz niepełnosprawność sprzężoną. Dofinansowanie przyznawane będzie ze względu na kryteria dochodowe zgodnie z ustawą z dnia 12 marca 2004 roku o pomocy społecznej oraz ustawie z dnia 28 listopada 2003 roku o świadczeniach rodzinnych. Wniosek składa się do dyrektora szkoły, do której w roku szkolnym 2012-2013 będzie uczęszczał uczeń w nieprzekraczalnym terminie do 5 września bieżącego roku. Szczegółowe informacje można uzyskać w szkołach lub w Wydziale Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej Urzędu Miejskiego w Żarach, pokój numer 16. Wniosek do pobrania na stronie internetowej Urzędu Miejskiego.
Chciałam serdecznie zaprosić Państwa na nowy festiwal w Żarach, Muzyka w Żarskiej Farze. Jest to Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej. W najbliższy piątek, 3 sierpnia o godzinie 19 w Kościele Farnym w Żarach. Na tym koncercie inauguracyjnym wystąpi jeden z najlepszych polskich organistów, najbardziej znany i renomowany Roman Perucki. Jest to organista Katedry Oliwskiej, dyrektor Filharmonii Bałtyckiej w Gdańsku i on wystąpi oraz w formie kameralnej wystąpi zespół skrzypcowy, kwartet skrzypcowy, czworo skrzypiec, 4 PM. Jest to unikalna formacja, która powstała w 2010 roku i dość prężnie się rozwija, występując na wielu międzynarodowych festiwalach, zarówno organowych, jak i kameralnych. Festiwal trwać będzie jeszcze 2 tygodnie, co tydzień. Następny koncert jest 10, następny piątek, 10 sierpnia, również o godzinie 19. Wystąpią artyści, artystki, bo wystąpi na organach zagra Ludmiła Golub. Ludmiła przyjedzie do nas z Moskwy, jest organistką, klawesynistką, pierwszą solistką Filharmonii Moskiewskiej oraz pierwszą organistką Domu Muzyki, najnowocześniejszego obecnie Centrum Kulturalnego Moskwy. A towarzyszyć będzie na organach Również artystce pochodzącej z Moskwy, ale już przez wiele lat mieszkającej w Niemczech, tam śpiewającej w wielu teatrach operowych, Irinie Potapenko. Właśnie Irina przyjedzie z Berlina, bo obecnie mieszka w Berlinie i razem wykonają repertuar muzyki. Koncert zatytułowany jest Między sakrum a profanum, czyli będzie zarówno muzyka świecka, jak i muzyka sakralna. A festiwal zakończymy trzecim koncertem 18 sierpnia, również o godzinie 19. I tu będzie w sumie towarzystwo międzynarodowe, będzie organista tym razem z Berlina i flecistka, polska flecistka Edyta Fil oraz wiolonczelistka z Moskwy Jekaterina Antokolskaja. I tutaj będziemy mieli muzyczną podróż i bardzo program jest zróżnicowany. Będzie zarówno można wysłuchać muzyki francuskiej, hiszpańskiej, niemieckiej i nawet muzyki polskiej, więc bardzo różnorodny i bardzo ekspresyjny program na finał festiwalu.
Burmistrz miasta Żary informuje, że od dnia 1 sierpnia bieżącego roku Wydział Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego w Żarach rozpoczyna przyjmowanie wniosków o ustalenie prawa do świadczenia z Funduszu Alimentacyjnego na nowy okres świadczeniowy 2012-2013. Zasady określające przyznawanie świadczeń alimentacyjnych nie uległy zmianie w stosunku do poprzedniego okresu świadczeniowego. Nowy okres świadczeniowy trwa od 1 października 2012 do 30 września 2013 roku. Wnioski wypełnione i zaopatrzone w kompletne dokumenty będzie można składać w Biurze Obsługi Mieszkańców w Wydziale Spraw Społecznych w poniedziałki w godzinach od 8 do 16, od wtorku do piątku w godzinach od 7:30 do 15:30. Druki wniosków można pobrać ze strony internetowej www.bip.zary.pl lub osobiście w Wydziale Spraw Społecznych. Złożenie bądź przesłanie niekompletnego wniosku będzie skutkowało opóźnieniem wypłaty. Do świadczeń alimentacyjnych uprawnione są tylko osoby, których dochód za 2011 rok po przeliczeniu na jednego członka rodziny nie przekracza 725 zł netto.